Cześć.
I mówimy Wam słoneczny dzień dobry, bo chcemy się z Wami przywitać i zaprosić Was na kolejny live, który odbędzie się 4 maja o godzinie 12. I Patrycja, która jest położną i trenerką kobiet w ciąży i po porodzie, będzie odpowiadać na wszystkie Wasze pytania. I mam już dzisiaj jedno z pytań. Oczywiście mamy tutaj na uwadze to, że i oglądają nas kobiety w ciąży, i mamy z dziećmi, ale i jedne, i drugie pytania są mile widziane. Ja tylko podkreślę, że Patrycja, jesteś bardzo, bardzo wszechstronna i to jest dobre połączenie, że jesteś i położną, i osobą, która prowadzi treningi. Stąd jedno z pytań od naszej mamy, akurat Marysia pyta, czy poród będzie łatwiejszy, jeśli będę ćwiczyć?
No właśnie nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi. Zarówno można powiedzieć i tak, i nie. I to właśnie mogę Wam wyjaśnić na live'ie.
O, ale to nakręciłaś nas, żeby ćwiczyć czy nie ćwiczyć? Bo tak w sumie do końca nie wiem.
Tak, ćwiczyć jak najbardziej, ale nie zawsze daje to gwarancję na lepszy poród. Trzeba też wiedzieć, jak ćwiczyć, tak? Także zachęcam do spotkania.
I czekamy na Wasze pytania.
Czekamy na pytania.
Z położną, która jest aktywną zawodowo i stale podnoszącą swoje kwalifikacje zawodowe położną, instruktorką fitness z wieloletnim doświadczeniem w pracy i z kobietami w ciąży, jak i z już obecnymi mamami. Ćwiczyłaś wczoraj? Mocno?
Tak, wczoraj ćwiczyłam ze swoimi dziewczynami, akurat po porodzie, potem z jedną mamą już też po porodzie dłuższy czas na treningu indywidualnym, potem sama trochę poćwiczyłam, także bardzo aktywnie, <laughs> jak co dzień.
I do tego będziemy Was zachęcać, żeby trochę się poruszać, poćwiczyć, a w jaki sposób będziemy o tym opowiadać. Także do zobaczenia. Widzimy się już po majówce. Życzymy Wam słonecznej majówki i czekamy na Wasze pytania.
Do zobaczenia.